Ile kosztuje pozycjonowanie sklepu internetowego? Spróbujmy to policzyć. Zwyczajowo zanim przejdziemy do procesu pozycjonowania sklepu, czyli działań off-site'owych, pozostają nam trzy dominujące wątki wokół S E O. Mówię o tym, bo część z naszych klientów rozumie proces pozycjonowania jako coś, co jest tożsame z S E O, a tak naprawdę to S E O implikuje na pozycjonowanie, ale samo pozycjonowanie jako takie będzie w naszym zestawieniu osobnym procesem. Wszystkie wątki będziemy szacowali roboczo godzinówką, bo w Paq Studio rozliczamy się z klientami właśnie za czas pracy, a nie za pakiety usług, czyli paczki typu cztery linki miesięcznie, dwa artykuły, jeden raport, trzy maile i tak dalej. Proces pierwszy, architektura informacji. Tabelę otwieramy procesem optymalizacji architektury informacji lub budowy architektury informacji, jeśli taka nie istnieje. Ten proces zajmuje od kilku do kilkunastu, kilkudziesięciu roboczo godzin. To, ile ten proces ostatecznie zajmuje, jest wypadkową tego, czy mamy do czynienia ze sklepem retailowym, sklepem B dwa B, czy też sklepem producenckim typu D T C. Najbardziej obszernymi architekturami informacji, jakie zbudowaliśmy dla naszych klientów, były architektury z branż rolniczej i gastronomicznej. W rolniczej mierzyliśmy się z problemem potencjalnej kanibalizacji, gdzie konkretne maszyny rolnicze miały bliźniacze nazwy, a co za tym idzie, zajmowaliśmy się ochroną lejka sprzedażowego. To jest tak selektywnego podziału architektury informacji w oparciu o zapytania do wyszukiwarki, aby użytkownicy trafiali dokładnie na ten etap transakcyjny, na którym się znajdowali. Ta architektura miała bodaj pięciostopniowy poziom zagęszczenia, czyli pięć etapów, cztery kategorie pośrednie i dopiero na samym końcu produkt. Z kolei architektura w branży gastronomicznej nie była wielopoziomowa, ale bardzo obszerna. Widoków kategorii było łącznie około czterystu pięćdziesięciu. Na potrzeby tego materiału przyjmijmy, że architektura informacji zajmuje około piętnastu do dwudziestu roboczo godzin. Kolejnym etapem, w który uzupełnimy nasz arkusz, aby oszacować to, ile kosztuje pozycjonowanie sklepu internetowego, jest audyt on-site'owy. Proces drugi. Audyty techniczne. I zwyczajowo audyty on-site'owe dzielimy na dwa procesy. Audyt podstawowy zewnętrzny oraz audyt data-driven. Ten podstawowy audyt, nazwijmy go też audytem M V P, bo żebyśmy mieli jasność, procesy on-site'owe nie kończą się na etapie przygotowawczym, więc uwag on-site'owych przybywa z czasem już w ramach regularnej kampanii. Niemniej audyt M V P ocenia podstawową jakość kodu źródłowego, w tym seman-, semantykę dokumentów, sposób linkowania wewnętrznego między zasobami, anchory w linkowaniu wewnętrznym albo default, speed site'y, a także to, co jest indeksowane, a co indeksowane być nie powinno, dane strukturalne i tak dalej. Zwyczajowo taki podstawowy audyt małego sklepu internetowego, który stoi na open source'owym silniku, to kilka do kilkunastu, rzadziej kilkudziesięciu roboczo godzin specjalisty S E O. Większe wartości czasowe dotyczą już dedykowanych C M S-ów, ale na potrzeby tego materiału zakładam najbardziej powtarzające się optymalne scenariusze. Dalej mamy audyt data-driven w oparciu o logi serwerowe i tutaj procesy mogą być równie obszerne, co w przypadku podstawowego audytu on-site'owego zewnętrznego, bo tylko kwestią skali i zasobów jest to, co, jak i jak głęboko analizujemy. Czy do przepracowania mamy tylko wyeliminowanie kodów błędów, czy też analizę crawlingu architektury informacji. Audyt data-driven jest niedookreślony, ale można przyjąć pi razy drzwi, że ten początkowy będzie miał minimum około dziesięć roboczo godzin. I to, co trzeba byłoby podkreślić na tym etapie, to fakt, że jeśli pracujemy na nowym sklepie, to nie ma czego analizować, jeżeli chodzi o data driven, i taką analizę można sobie odpuścić, jeżeli chodzi o logi serwerowe. Niemniej na potrzeby tego materiału przyjmijmy, że oba audyty zajmą łącznie około dwudziestu roboczo godzin. Znów to może być mniej albo więcej, bo audyt techniczny może być zrealizowany tylko przez jedną osobę albo w dwuosobowym zespole, może być płytszy lub ten rozwiązujący bardziej złożone zadania. Kwestia priorytetów i zasobów. Proces trzeci. Treści. Dalej otwieramy proces wypełniania architektury informacji w sklepu w treści. Proces wypełniania architektury informacji w treści jest nie do określenia widełkami czasowymi, jeśli nie wiemy, ile widoków kategorii mamy do opisania. Można przyjąć za to szacunkowo, że dobrej klasy jeden opis kategorii to około pół godziny roboczej do jednej godziny roboczej, zakładając przy tym, że opis będzie miał tych około cztery, sześć, może siedem tysięcy znaków. Niższych kosztów możecie spodziewać się, jeśli prowadzicie sklep z popularnymi, niespecjalnie wyszukanymi produktami, a wyższych kosztów, jeśli, no nie wiem, do opisania będą kategorie sklepu, który sprzedaje stalowe rury S T pięćdziesiąt dwa, bo znalezienie odpowiednich materiałów referencyjnych na temat S T pięćdziesiąt dwa zajmie copywriterowi sporo czasu, szczególnie jeśli nie otrzymamy od klienta własnej dokumentacji. Na potrzeby tego materiału przyjmijmy, że nasz sklep ma do opisania pięćdziesiąt widoków kategorii, czyli statystycznie taki przeciętny e-commerce retailowy. Moje obliczenia zakładają, że content zajmie wobec tego dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu roboczo godzin. To, co chciałbym dodać na tym etapie, to fakt, że treści, o jakich mówię, to treści zgodnie, zgodne z rekomendacjami S E O, ale uwaga, nie treści, jakie powstaną w oparciu o dane, czyli analizę data-driven i korelację wyników w zakresie top dziesięć, top pięćdziesiąt. Czyli w tym scenariuszu nie mówimy o budowie docelowego kontentu, który jest zorientowany od razu na zajęcie konkretnej pozycji w top dziesięć, a takie M V P, czyli opis, jaki będzie już się indeksował w widoku kategorii, ale docelowo i tak będzie wymagał szczegółowej analizy i optymalizacji, na przykład przez Surfer S E O już na etapie pozycjonowania. Bo gdybyśmy mieli mówić o treściach od razu w oparciu o analizę data-driven, to docelowo będzie jej pewnie dwa trzy razy tyle, a i sama analiza i przygotowanie wytycznych dla kopii to średnio pół do jednej godziny na jeden opis. Kiedy mamy zamknięte te trzy podstawowe procesy, to dopiero teraz zaczyna się właściwy proces pozycjonowania sklepu internetowego jako takiego w wynikach organicznych. Do tej pory zleciliśmy procesy o łącznym wolumenie pięćdziesięciu do stu roboczogodzin w zależności od złożoności każdego z nich, co w przypadku naszej agencji na dzień dzisiejszy kosztowałoby pięć do dziesięciu tysięcy złotych netto. Zakładając, że te procesy są przeszacowane, bo na przykład wasz sklep nie ma pięćdziesięciu widoków kategorii do opisania, a połowę tego, albo jesteście w stanie zrealizować opisy we własnym zakresie, to możecie w, z tego mojego kosztorysu zdjąć dowolną liczbę godzin. Jedyne, czego nie uwzględnia mój początkowy kosztorys pozycjonowania sklepu internetowego, to faktu, że procesy Wynikające z punktu drugiego, czyli audytów technicznych on-site zewnętrznego i tego z logów serwerowych, ktoś musi wdrożyć, zrealizować. Nie chcę wdawać się tutaj w złożone kalkulacje, bo znów nierzadko przychodzą do nas sklepy, za którymi stoi zespół de- deweloperski, więc część z Was te koszty poniesie po swojej stronie, mówię o kosztach programistycznych. Z kolei część klientów chce, aby zrealizować te problemy frontendowo-backendowe u nas i my to z powodzeniem wdrażamy, ale jest to koszt niedookreślony, bo rozwiązywanie problemów w WooCommerce to inne koszty wdrożeniowe niż rozwiązywanie tych samych problemów po stronie PrestaShop. Niektóre audyty są złożone, inne nie. Nie uwzględniam ich wobec tego w kosztorysie, ale po prostu dobrze, żebyście mieli je na uwadze i taka pozycja w naszym kosztorysie, naszym cenniku powinna się tutaj pojawić. To, co chciałbym podkreślić, i mimo że nie jest to związane wyłącznie z tematem kosztów pozycjonowania sklepu internetowego, to fakt, że nierzadko kampania S E O staje się narratorem do wielu rzeczy, wielu procesów dookoła e-commerce'ów, które po to S E O do nas przychodzą. Zdarza się na przykład, że dotychczasowy wygląd menu nawigacyjnego nie jest w stanie obsłużyć takiej ilości widoków kategorii, jaką zaproponowała agencja na etapie budowy architektury informacji i żeby pogodzić interesy S E O i użytkowników, do procesów podpinamy U X-a, U I-a, a potem idziemy z realizacją tych zadań do frontendowca. I dopiero w takim scenariuszu mamy coś, co jest dopięte, więc to jest często tak, że rekomendacje agencji S E O otwierają wiele zadań deweloperskich, o której do tej pory organizacje nie myślały i to nawet jeśli to S E O nie jest wyłącznym i dominującym w portfelu organizacji, firmy, spółki kanałem sprzedaży. S E O i układanie oferty biznesu pod zapytania do wyszukiwarki często otwierają oczy menadżerom, właścicielom sklepów, i nie tylko sklepów, bo i firm szczególnie, a to dzięki wglądowi w wolumen zapytań do wyszukiwarki, strukturę tych zapytań. Dzięki temu można w ogóle zbadać nie tylko czego wasi klienci szukają, ale i oszacować wielkość rynku, na jakim działa konkretny e-commerce, konkretna firma. Jest wiele niszowych rynków o ograniczonej wielkości tego ruchu, jaki można potencjalnie pozyskać z kanału Search, więc praca z agencją S E O pozwala na przykład podjąć decyzję, o jakiej skali sprzedaży z Google należy docelowo myśleć, gdzie ten sufit się kończy i kiedy, i czy trzeba będzie równolegle otwierać dodatkowe kanały sprzedaży i docelowo myśleć o rynkach zagranicznych. Ale wracając, to ile kosztuje to pozycjonowanie sklepów? Dobra, mamy już mniej więcej ogarnięty temat początkowy, jaki zwyczajowo zajmie nam dwa do trzech miesięcy. Można to zrobić szybciej, ale są to mniej więcej takie wygodne dla nas wszystkich ramy czasowe, bo z jednej strony my nie musimy specjalnie się naginać, mamy sporą swobodę do myślenia i liczenia, a i dla organizacji firmy, która to zleca, rozłożenie tych zadań, a co za tym idzie kosztów, daje jakiś oddech.
I to, o czym teraz chciałbym powiedzieć, pociesza, pocieszy pewnie wielu z Was. W wielu mniejszych branżach dobrze poukładane S E O, czyli te wszystkie procesy w połączeniu nawet z delikatnym backlinkiem, są w stanie zacząć dowozić konkretny ruch z wyników organicznych. No może nie w meblarce albo oponach, ale wciąż tak poukładane procesy pozwalają skutecznie skalować offsite, bo ładowanie się z grubymi budżetami na backlink przy słabym onsite sklepu internetowego, no to nie jest ta strategia, którą mógłbym czy chciałbym Wam rekomendować. Proces czwarty – pozycjonowanie. I teraz pozostaje przyjąć jakąś stałą liczbę godzin w skali miesiąca na działania wokół sklepu internetowego związane przede wszystkim z pozyskiwaniem linków, administracją podstawowych procesów prorozwojowych sklepu, pilnowaniem zespołu moderatorów produktów, konsultowaniem i dalszym prowadzeniem rozbudowy architektury informacji, bo architektura jest jak klocki Lego, które dokłada się do całego modelu, optymalizacją treści do tyłu, czyli zgodnie z korelacją w wynikach organicznych, wsparciem w optymalizacji czasów ładowania, pracą na frontendzie, backendzie i wieloma innymi. Pada pytanie, Adrian, to ile wynosi ostateczna cena pozycjonowania? Jaki jest koszt pozycjonowania sklepu? Temat rzeka. My przyjmujemy minimalny budżet miesięczny dla małego e-commerce'u, który jest na poziomie półtora do dwóch tysięcy netto złotych miesięcznie, co stanowi w tej chwili równowartość piętnastu do dwudziestu roboczo godzin miesięcznie czasu pracy zespołu. Jest to budżet, który być może nie pozwala na samym początku na podbijanie świata, bo nierzadko zredagowanie jednego artykułu to kwestia kilku godzin pracy copywritera, co może pomniejszyć budżet nawet i o trzydzieści procent, a to jest tylko jeden artykuł i co w ogóle mówić o kosztach zakupu mediów, czyli opłacaniu serwisu, wydawcy, blogera, u którego można taki artykuł sponsorowany opublikować, żeby pozyskać ten link. Niemniej jest to taki minimalny budżet, który pozwala na podejmowanie przynajmniej podstawowych operacji S E O i pozyskiwanie leadów w perspektywie pewnie bliżej dziesięciu do dwunastu miesięcy niż pół roku. Niemniej pozycjonowanie i S E O to taki procent składany z czasem w perspektywie roku, półtorej roku te koszty małemu e-commerce'owi przestają przeszkadzać, bo zaczynają zwracać się z nawiązką, a w międzyczasie, jako że sporo tematów, kropla po kropli udało się już przepracować, tych linków jest już jakaś pula wyjściowa, to ta perspektywa wzrostu zaczyna powoli przypominać kij hokejowy. Pamiętajcie przy tym, że S E O nie jest jedynym, albo inaczej nie powinno być wyłącznym kanałem pozyskiwania ruchu, czy to w firmie, czy w sklepie internetowym, nawet jeśli ten kanał jest dla portfela waszych firm kluczowy. Po pierwsze, bo po prostu nie wkłada się wszystkich jaj do jednego koszyka, a po drugie, liczba bodźców, interakcji z potencjalnym klientem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, które sklep internetowy powinien wygenerować, jest bliższa dwóch niż jednej. Ale myślę, że o tym już wiecie. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę. Mówił do Was Adrian Pakulski z agencji S E O Paq Studio. Cześć!